Na 102, Siemińskiego 51. Bar. Idziemy. Na wynos wziąłem. Z tego względu, że pełna sala, no i nie ma gdzie usiąść. Bardzo przyjemnie tam jest, cieplutko, kulturalnie. No zobaczymy. Zjemy w parku. Dlaczego by nie? Jesteśmy w parku i na moje nieszczęście zaczyna padać deszcz. No ale to nic, zobaczymy, co nam dali. Są i surówki. O, zauważyłem, że mniej jest chyba na wynos niż na miejscu. Surówek przynajmniej. A danie główne? Danie główne jest zacne. Jaki wielki kotlet. To więcej kotleta niż tam pan, co miał obok. Kurde, aż zdjęcie zrobię. Ale danie. No wygląda świetnie. Skosztujmy. Mamy sztućce. Trochę tak na partyzanta, ale ładnie się ukroiło, mięciutkie. No, zbliżenie. Proszę bardzo. Fajnie. Ale pyszny kotlecik. Pyszny. Zobacz, jak łatwo się kroi. Ziemniaczki. No gorąco. Gorąca. Nutka jajeczka. To czujemy jajeczko, czujemy przyprawy, ale to wchodzi. Szczerze powiem, że to najlepszy kotlet, jaki jadłem w Rzeszowie. Szok. Ale to oczywiście nie koniec, bo trzeba skosztować marcheweczki. Świeżo utarta. I kapustki. O, ale kwaskowa. Dobre było. Koszt takiego atelier, czyli drugie danie, to 27 polskich złotych.